Cześć wszystkim, z tej strony Raon, witam was w kolejnym odcinku z Pokemon Omega Ruby. Jest to bonusowy odcinek, słuchajcie, w tym nie będziemy łapać legendy. Jest to ostatni już odcinek z Pokemonów ogólnie. E, Zrobiłem go tylko dlatego, bo mam jeszcze kilka <laughs> legend do rozdania, a e, już legend więcej do złapania nie mam tutaj. Oczywiście no, było kilka pomysłów, że ktoś mi tam pożyczy Pokemony i że złapie właśnie te legendy, ale słuchajcie, no już ja nie mam na to czasu za bardzo, dlatego te, te legendy oczywiście, które mogłem złapać, złapałem wszystkie. Ale słuchajcie, co chciałem jeszcze pokazać w tym odcinku? Chciałem pokazać wam formy Deoxysa, gdzie można zmienić. Ja go mam chyba tutaj nawet w drużynie, czekajcie, nie to wziąłem. Przepraszam, jeśli troszeczkę inny taki dźwięk jest mojego głosu, ale przeziębiony jestem, dlatego trochę przez nos gadam. I strasznie ciężko mi się oddycha, ciężko mi się naprawdę oddycha, ale okej. Dobra, Deoxys sto dziewięćdziesiąt H P, tak. osiemdziesiąty chyba level ma, więc nawet go nie szkoliłem. Taki chyba level miał przy łapaniu. I słuchajcie, tutaj mamy taki meteoryt, to jest Fallarbor Town oczywiście. Zaraz wam pokażę miasteczko i mapkę. To jest tam na samej górze, zobaczcie. Fallarbor Town, tak się zwie to miasteczko. I tutaj jak podejdziemy do tego meteorytu, jak mamy właśnie Deoxysa, to Deoxys zaczyna reagować właśnie na ten meteoryt. I zobaczcie. Tak, słychać właśnie Deoxysa. I zmienił on swoją formę na atakującą. Jego forma atakująca także inaczej wygląda. Ma chyba trzy formy ogólnie. Ma atakującą formę, znaczy cztery, sorki. Ma zbalansowaną formę, ma atakującą formę, ma defensywną formę i ma szybką formę. Szybkościową formę, no jakoś tak. Ok. Zobaczmy statystyki jego, jak to wygląda. Zobaczcie, zmienił się troszeczkę, nie? Troszeczkę się zmienił rzeczywiście. No i po statystykach to najbardziej chyba jest widoczne. Atak trzysta dwadzieścia, defense bardzo mały, sześćdziesiąt jeden, specjalny atak trzysta szesnaście, czyli to jest forma i fizycznie atakująca i tymi specjalnymi atakami, bardzo mocna. Specjalny atak trzysta szesnaście, specjalna obrona sześćdziesiąt siedem i szybkość dwieście czterdzieści dwa. Szybkość jest chyba taka zbalansowana, natomiast jest bardzo słaby, jeśli chodzi o defa, ale ataki mogą naprawdę zabić jednym hitem. No i okej, tak wygląda jego forma. Teraz przejdziemy do kolejnej. Tym razem do defensywnej formy. Można, to tutaj, można jego formę tutaj zmieniać ile się chce. Po prostu trzeba tyle razy kliknąć w ten kamień i tyle razy się zmieni ta forma. Teraz mamy chyba defensywną formę, zaraz zobaczymy.
Uff, ciężko mi się troszeczkę tutaj nagrywa właśnie podczas tej choroby, ale okej. Dobra, zobaczmy, jak teraz wygląda. Uuu, no jest różnica, jest różnica rzeczywiście. I zobaczcie, atak spadł do stu czterdziestu czterech, ale za to defense ma dwieście osiemdziesiąt pięć, specjalny atak sto czterdzieści, specjalna obrona trzysta trzynaście aż, no i speed sto pięćdziesiąt pięć. Yy, oczywiście słuchajcie, ja mam go na osiemdziesiątym poziomie, więc te statystyki mogą być jeszcze wyższe. Jeśli ktoś go, jeśli ktoś dobije do setnego poziomu, to na pewno te statystyki będą o wiele większe. Tak wygląda jego forma właśnie na defensie, defensie. Teraz przejdziemy do jego trzeciej, ostatniej formy, czyli tej szybkiej formy. Ok, Deoxys, sprawdźmy. O, yy, powiem tak, najmniej mi się podoba ta forma, wygląda trochę dziwnie. Tyłek mu wystaje, ale okej. No i zobaczmy statystyki. Atak sto osiemdziesiąt cztery, defense sto siedemdziesiąt trzy, specjalny atak sto osiemdziesiąt, specjalna obrona sto dziewięćdziesiąt i szybkość aż dwieście osiemdziesiąt pięć. Czyli tak wygląda. Dobra. No i jak z, mm, po prostu wciśniemy ten kamień jeszcze raz, no to wrócimy do tej standardowej formy, czyli tej zbalansowanej. I tutaj on wygląda, no widzieliście zresztą, ale wam pokażę jeszcze. To jest ta zbalansowana, podstawowa forma, czyli atak dwieście siedemdziesiąt dwa. Tutaj powiem szczerze, że atak nie jest taki mały. dwieście siedemdziesiąt dwa, defense sto dziewięć, specjalny atak dwieście sześćdziesiąt osiem, specjalna obrona sto dziewiętnaście, no i speed dwieście czterdzieści dwa. Tak więc tak to wygląda. I tutaj można bez problemu zmieniać mu te formy, jak ktoś chce. Najlepiej jak ktoś właśnie ma kilka Deoxysów w drużynie, może zrobić, e, przykładowo, e, każdego inną formę i wtedy nimi walczyć. No ale okej. Nie wiem, czy one czasem, czy Deoxys nie jest zbanowany przy walkach, y, tych online. Być może, wiem, że chyba Rayquaza jest zbanowana. Nie można nią walczyć, ale okej. Ale tutaj do oczywiście do drużyny w grze można go wziąć bez problemu. Dobra, słuchajcie, Organize Box, weźmiemy sobie to. Pokażę wam, jak wygląda tutaj sytuacja w moim boksie. Nie mam, te, nie mam tego dużo. W sumie to nas nie obchodzi. Pierwszy box nas obchodzi. Dwa jeszcze tu, dwie legendy jeszcze, jeszcze tutaj muszę rozdać i chyba jest to właśnie Cobalion i Terrakion, którego muszę oddać. Więc tych Pokemonów nie bierzecie pod uwagę. Je sobie tutaj odłożę na bok.
E, chyba tak, chyba właśnie te Pokemony muszę, e, muszę właśnie oddać, bo ktoś się wygrał. Tylko po prostu nie miałem czasu jeszcze ich e, skontaktować się z tymi, tymi osobami. Ale słuchajcie, no mam tutaj właśnie Pokemony, jak widzicie. Został mi chyba Regigigas. Cholera, nie wiem właśnie, czy Regigigas też nie był do oddania. Teraz właśnie się zastanawiam. Yy, ale ja to sprawdzę, ja to sprawdzę, słuchajcie. Na pewno chyba, wydaje mi się, że Raikou, na pewno jest to Rayquaza do oddania, Groudon i Latios. No i Deoxys. Te cztery Pokemony na pewno muszę oddać w tym odcinku. Raikou chyba też. Regigigas, z tym się zastanawiam, bo chyba ktoś go wygrał, też mi się tak zdaje. No i słuchajcie, tutaj mam jeszcze inne Pokemon, Pokemony. Mam Serperiona, który yy, był rozdawany w evencie. Ktoś, jeden z użytkowników podesłał mi właśnie kod i można było go odebrać w Mystery Gifcie, tak mi się zdaje, Mystery Gift. Więc no mogę go też rozdać tutaj. Mam jeszcze troszeczkę tych starterów, mam Quilava, yy, mam Sniviego, Froger oczywiście mój standardowy Pokémon, Oshawott, Turtwig, Greninja. No mam jeszcze Pikacha, tego, tego cosplayera. I to wszystko. No jeśli ktoś chce z tych Pokemonów któregoś, to proszę pisać. Te oczywiście to wywalimy tu. Do Regigigasa nie jestem pewien, będę musiał sprawdzić. Jeśli ktoś napisze oczywiście, że chce Regigigasa czy coś, to jeśli yy, okaże się, że tego Pokemona już ktoś wygrał, to oczywiście nie będę brał pod uwagę osoby, która w tym odcinku napisała, że chce tego Regigigasa. Więc yy, słuchajcie, piszcie, piszcie oczywiście o tych Pokemonach, które chcecie. I słuchajcie, jedna osoba może oczywiście wszystkie wygrać, tylko że warunek jest taki, aby napisała przykładowo, jeśli chce właśnie pięć legend, czyli Raikou, Rayquazę, Groudona, Latiosa i Deoxysa, to nie może napisać tego w jednym zdaniu. Musi napisać pięć komentarzy, czyli chcę Raikou, chcę Rayquazę, chcę Groudona, chcę Latiosa i chcę Deoxysa, ponieważ no wiecie, w jednym zdaniu ktoś napisze i ściągnie wszystkim, a tak to musi po prostu troszeczkę tego czasu poświęcić, więc wydaje mi się, że jedna osoba nie wygra tych <laughs> pięciu Pokemonów, bo na pewno ktoś tam napisze jeszcze w trakcie jakiś tam komentarz, więc no myślę, że to będzie bardziej sprawiedliwe. Ale słuchajcie, no jeśli ktoś właśnie chce też ze starterów tutaj te Pokemony, które mam, też możecie napisać, czemu nie mogę je rozdać i tak mi nie są potrzebne. Tak jak mówiłem, Cobalion i Terrakion, te dwa Pokemony to chyba na pewno, chyba na pewno, tak mi się zdaje, że one są już yy, One są już, słuchajcie, kto się wygrał po prostu, więc ich nie bierzemy pod uwagę. Ja muszę je rozdać. Nie jestem właśnie pewny co do Regigigasa, ale na pewno możecie pisać Rayquazę, Groudona, Latiosa i Deoxysa, no i Raikou. Raikou chyba też. Więc, no dobra, to na tyle. Nie będzie oczywiście kolejnego odcinka, tylko pod tym odcinkiem macie pisać, że chcecie te Pokemony. I jakoś tam oczywiście się skontaktujemy. Ja zazwyczaj tam, może jak nie tego samego dnia, to następnego, no tam jakoś się kontaktuję. Próbuję po prostu napisać później w komentarzach, że jestem od którejś godziny do którejś dostępny i wtedy możemy zrobić tą wymianę. I to tyle, słuchajcie, no piszcie w tym oczywiście pod tym odcinkiem, jakie chcecie legendy. No i kto pierwszy, ten lepszy, tak jak mówiłem. Trzymajcie się, cześć.